Pytanie, dlaczego Polska znajduje się w ogonie Europy i właściwie świata, jeśli chodzi o korzystanie z chmury, a więc tej takiej podstawy platformy cyfryzacji gospodarki, zawsze nas nurtowało. Wydaje się, że dzięki wynikom badania, które niedawno zrealizowaliśmy przy współpracy z I D G i z Seven Bulls jako Oktawave, no jesteśmy bliżsi poznania odpowiedzi na to, na to pytanie. A wygląda na to, że bardzo wiele przyczyn leży po stronie niewystarczających kompetencji, kompetencji chmurowych wśród osób, które zajmują się infrastrukturą I T. Wygląda na to, że brakuje kompetencji już na samym początku, a więc umiejętności do zaprojektowania nie tylko docelowej architektury chmurowej, ale również całego procesu przenoszenia zasobów I T do chmury. Chmura źle zaprojektowana nie będzie spełniała swoich głównych założeń, a są nimi z jednej strony oszczędność kosztów, z drugiej strony elastyczność, a więc skalowalność zarówno w górę, jak i skalowalność w dół w sytuacji, kiedy zapotrzebowanie na zasoby spada. Nie będzie również pozwalała na uruchamianie sprawne nowych projektów, nowych aplikacji. Tak więc wydaje się, że już na samym początku potrzeba jest bardzo duża wsparcia zasobów firm, które decydują się na, na chmurę właśnie w tym zakresie. Chmura przede wszystkim na dużo więcej pozwala i pozwala bardzo szybko, pozwala bardzo szybko przenieść firmę na pracę zdalną i to nie tylko system pocztowy, ale również systemy służące do zarządzania przedsiębiorstwem, E R P, C R M-y, a pozwala również na dużo lepszą absorpcję wahań koniunkturalnych, zarówno jeśli chodzi o jej skalowalność w górę dla tych firm, które w tej chwili przeżywają no, duże natężenie ruchu online, ponieważ na przykład sprzedają żywność przez internet. Oczywiście taka chmura i możliwość skalowalności w górę jest bardzo w tym momencie cenna, bez konieczności dokupywania dodatkowych serwerów. Z drugiej strony skalowalność w dół dla tych wszystkich biznesów, które są w tej chwili negatywnie dotknięte, no to oczywiście oszczędność kosztów natychmiastowa związana z zmniejszonym wykorzystaniem zasobów.